Znaczy złoże podziemia.
Chuj mnie te kostki, kurwa. Chcę do obozu.
Zaawansowana kula pancerza.
Nie da się. Po prostu.
Kościół, dawaj.
Nie was wyjebał.
Kulę pancerza dawaj. Już przez całą mapę zapierdalać do mnie.
Nie wiem, to jakbyś w Fifie, kurwa, odpalił mecz i się pojawił w pierdolonym autobusie.
<laughs>
Jeszcze musisz, kurwa, dojść jeszcze na stan.
To by było akurat fajne. Tylko potem by się wkurwiło po kilku razach, no.
Nie. Zależy, co by tam dali po drodze.
Pierwszy wywariant tu jest też.
Co, jak się z nim pogada, to dostajesz odcisk?
Proszek demona dostałem.
Widzisz, kurwa mi dupy.
Dawaj szybko tu, Procio, no bo jak... Ja nie mogę się stąd ruszyć, bo jak ostatnio się...
Nie, rób, możesz, możesz, możesz.
No właśnie jak ostatnio się ruszyłem i Marcinowi znikła potem ta skałka. Jak wróciłem tam, to rzeczywiście jej nie było. Jak dwie osoby, które są wywalone tu, odejdą stąd, to ona się chyba wyładuje.
Jakbym chciał kulkę, ten sobie pogrzebał w gacie.
Są.
<laughs> Gdzie ten Wiverian?
Cztery kulki analne.
Pokaż Wiveriana.
Może ósemka teraz.
Pokaż Wiveriana! Gdzie był?
Kawałek jak pójdziesz z tym. Będzie takim tym haczykiem zaznaczony.
Gdzie on był? <laughs> Nie widzę go kompletnie nigdzie.
Gdzieś tam tym rejonie.
A jest tu jakiś, no. I dał mi mega miksturę, kurde. Którą już mam na maksa. Bo mam jedną. Co za kurwa.
Mi powiedział, że moja broń jest zajebista, ale i dlatego daję proszek demona. Co tam?
Nic. <clears throat> Idziecie do tego typa?
No już ja przecież byłem poza tą. Biorę teraz dopiero pół misek wpierdalam.
Ale...
Jak mięso. Żeby atak był większy.
Widzę go. Czekam tu na was.
Co ja to... Czemu mam czy bandyty? Czy wodę po... Co ja tu zmieniłem? Sobie daj kamienia wziąć.
Oj, kubijaja.
Nie, muszę się do obozu wrócić, bo...
No co?
Czy amuletu nie mam przypadkiem jakiegoś jebniętego?
Ja pier...
Zaraz wrócę, spokojnie. Chcecie tego już bicie, ja tam ten i...
Biję, kurwa, nie będę 2 lata nawet czekał.
Okej, też.
Ten se musi pierdnąć, ten się musi zesrać i kurwa zawsze to 3 lata zanim się do tego stwora podejdzie.
Zapomniałem, no.
Nie wiem, drugi raz już go bijemy i jeszcze żeby o czymś zapomnieć. To już ja nie wiem, kim trzeba by.
Bo zmieniłem ten, sobie sety poustawiałem i coś mi się nie tak zapisało, jak powinno się zapisać i on. Ta opończa bandyty z Jotundasa się zapisała. Nie wiem czemu. Łatwiej sobie ustawić set z ozdobami wszelkimi i tak dalej, niż po minut zmieniać ozdoby. Czy na pewno dobrze zmieniłem, czy kurczę. Dwucyfrowo go biję wcześniej po 9, potem, a teraz po 15, 14, po 20, 30 potrafi wpaść.
No, w ogóle mnie gdzieś jak się ustawiał kółko tego słupa, żeby tylko we mnie pierdolnąć.
Mhm.
O Jezu. Jezus. Ma te takie chujowe ataki, wygląda, jakby się przewracał. A to kurwa atak jest. Jezu, no byłem już poza. Bez kurwa przesady. 2 metry dalej jestem i nadal oberwałem, kurwa.
Tyle co jest. Dobra, wreszcie ten ogon. Bardziej długi.
Jezu, co to był za skok. Pojebany, on jest straszny. On nie powinien być taki. On powinien być ten potwór, kurwa, ten z takim patternem, co on ma tutaj atakującym, to powinien być kurwa na masterze, a nie kurwa na tym. No nie chuj. Są wyższe potwory od niego, które są o wiele prostsze.
No przecież już go biliśmy.
No i kurwa ile razy na nim zdechliśmy? A inne
Nie wiem, zero chyba.
to kurwa były też.
Ja chyba tylko na nim wtedy zginąłem.
Chuj wtedy tu zginęliśmy. To jest kurwa najmocniejszy potwór kurwa z tych, co tutaj są teraz. Na razie to grywamy teraz.
Z jednym z trudniejszych, znaczy jednym z takich końcowych.
Popierdolony. Te wyższe od niego są kurwa prostsze. Powiela.
Dobra.
Durowy latał jest niżej od niego.
Ale nie, chodziło mi o te takie jakieś tam D, D, U, coś tam, jakieś te takie świecące, kurwa, półprzezroczyste gówno. To jest chyba niby wyżej od niego, a kurwa był prostszy o wiele.
Nie był prostszy.
Był.
Alhazak był prostszy jedynie co. A Xeno też był w miarę prostszy, no.
No, mówię.
Nie był, bo jest 4 razy większy, go ciężej trafić.
No łatwiej, kurwa. Ma jakieś takie skoki, kurwa, popierdolone, że panie, i co to kurwa za atak był?
No nie, bo jest wyższy.
Prawie się, wygląda, jakby się przewracał i je.
No bo taki ma, no.
Przeróbki popierdolone ma takie, no. Nic nie widać, że będzie atakował taki czymś i nie jesteś w stanie zareagować na tyle szybko. Poza tym ma te skoki, kurwa, przez całą planszę. Się odwróci w twoją stronę przodem albo bokiem, to już kurwa chuj. Już jesteś po zawodach.
Jak zaczyna na ciebie patrzeć, znaczy, że ma spierdalać.
Tak. Ja i spierdoliłem, ale i tak oberwałem chuj wie czym, kurwa, za pół życia. Bo rozłożył skrzydła, kurwa.
Sami.
On ma zjebane hitboxy, kurwa, jak tym.
A!
On ma tak spierdolone hitboxy jak w CS-ie, kurwa, są.
On bierze się bierze, przesuwa i potem jak podnosi się, to zaczyna takimi klocami rzucać.
Wydaje, że coś mu, kurwa, chyba hitboxy spierdoli, że jak się odkręca w lewo, to się hitbox w prawą stronę pokazuje. Gdy cię atakuje, kurwa, nie tak jak trzeba zazwyczaj. Oj chuj.
Nawet się nie trafił.
Trafił mnie, tylko kurwa miałem założoną akurat tą opończę. Tak to by kurwa mnie zajebał.
No właśnie.
O fuck, kurwa.
No. Popcie miał pełne życie i skoczył na niego z...
Nie, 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 ja miałem 20% życia, starałem się spierdolić, ale tam mi kurka przytrzymała to obniżenie terenu. Co mnie przyblokowało przy tym. Zamierzam cokolwiek zrobić. Jest ta tekstura lodowa.
Teraz się zwiesił, kurwa.
Urywa. Zwiesił, ale jak już do niego podszedłem, żeby go napierdalać, to oczywiście się już musiał odwieść.
O kurwa, goni mnie, no. Chuju, przestań. Teraz się męczy na dwa
Kurwa. To krzyczenie to jest najgorsze w tej grze, nie? Jest tak irytujące.
Można go ścianę jebnąć. Czekaj. Tutaj można na niego spuścić te głazy z góry.
Masz.
<laughs>
Ja mam zdenerwował. To już się go nie jebnie w ścianę.
Nie wiem, czy w ogóle możesz mu też tym smokiem zawsze, bo
Nie, o ścianę to możesz jebnąć. Możesz go złapać w tą pułapkę.
A tego śmieszka poprzedniego się nie dało, tego wstępnego coś tam. Morfa mam wrażenie.
był za duży.
Za dużo. Z idealnych takich rozmiarów. <laughs> Ty, już?
Co, on już jest ten?
Już?
Łapiemy go?
Nie da się smokiem.
<laughs> No wiem, że nie, ale... Fajnie by było.
Ogon można mu próbować odciąć, jak spierdala. A.
Co to kurwa było?
Się.
Nie, goni, kurwa. Pierdalaj. Pierdalaj.
Kurwa, wierzę tą nogą. O, śledztwo, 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 śledztwo dostałem.
No co on znowu ucieka?
Zbierajcie ślady jego, jak gdzieś. Czaszkę już ma.
No to już od dawna.
Dobra, teraz takie pytanie, czy po prostu bomby ustawiamy i próbujemy jebać, czy próbujemy wziąć?
No, nie wiem, no możemy go pić normalnie. Poza jakiś bomb.
Ja bomb mam przy sobie, więc mogę
Spróbuję pizgnąć ten ogon. Gdzie on ma kurwa ten ogon? Tutaj. Jesteście tu?
Już idzie, bo chciałem też już.
przybiegnę.
A ja wybiegam. Aha. Gdzie on jest? No? Au.
O Jezus, kurwa, jakie to jest wnerwiające ma te skoki. Pierdalaj, no, kurwa, uwziął się w chuj, no. No i mnie zabije teraz. Dawaj, dobrze cię. No, no i dziękuję. Trzy ataki pod rząd, kurwa, we mnie. No, kurwa. Tego właśnie jest wkurwiający dla mnie. Inne chociaż biegają, udają, że kurwa się nie zaatakują aż tak bardzo.
Poczekaj, Dido.
No i fajnie, teraz kurwa nie dobiegnę tam, nie chuj.
Ja go nawet nie atakowałem. Nie wiem, od czego on padł.
Nienawidzę skurwysyna pierdolonego.